Witam, dzisiaj pokażę, jak zrobić listę wielopoziomową w programie Microsoft Word. Tutaj mam już wcześniej przygotowany plik, z którego będziemy robić właśnie tą listę. Tutaj po prostu jest tak, klasa jako główny podpunkt tych tutaj wszystkich innych wierszy, chłopcy, no i podpunktami chłopców będą ci tutaj, no i dziewczyny i podpunktami będą tutaj, proszę bardzo. Yy, tak więc jak robić listę wielopoziomową? Pie-, yy, przede wszystkim zaznaczamy wszystko to, co chcemy, żeby było listą wielopoziomową. W moim przypadku no jest to wszystko, co tutaj mam wypisane. I po prostu klikamy tutaj, lista wielopoziomowa. I teraz w zależności od tego, jak chcemy, żeby wyglądała nasza lista, sobie po prostu wybieramy któryś z tych. Powiedzmy, że chcę na przykład to. I teraz widzimy, że zrobiło się takie coś i to jest dokładnie to, co chcemy. Teraz po prostu sami musimy ustalić, co ma być podpunktem czego. Tak więc chcemy, żeby klasa była tym głównym podpunktem, tak więc to zostawiamy. I tutaj chcemy chłopcy, żeby byli następni, czyli klikamy po prostu tab. No i proszę bardzo, zrobiło się takie coś, to jest to, co chcemy. Tutaj chcemy, żeby ci chłopcy byli podpunktami tego właśnie, dlatego klikamy po prostu raz tab i drugi raz tab. I tutaj to samo, dwa razy tab, dwa razy tab. Tutaj dziewczyny, więc klikamy tylko raz, bo chcemy, nie chcemy, żeby dziewczyny były podpunktami chłopców. Proszę bardzo, tab raz. I tutaj dwa razy tab, dwa razy tab i dwa razy tab. I dokładnie tak to się robi. Są jeszcze y, inne, inne sposoby na zrobienie tego. Na przykład jeśli nie chcemy korzystać z gotowej listy wielopoziomowej, chcemy sami ją zrobić, jak mają wyglądać nasze, nasz, nasz styl numeracji, sami chcemy to zrobić, to naciskamy tutaj definiuj nową listę wielopoziomową. I stąd po prostu sobie wybieramy tak, jak to ma wyglądać. Powiedzmy, że chcę, żeby pierwszy, y, pierwszy tutaj podpunkt był na przykład y, rzymskimi, drugi powiedzmy, że chcę, żeby to były strzałki i trzeci chcę coś innego, więc wybieram sobie po prostu nowy punktor. No i tutaj szukam coś, co mi odpowiada, na przykład to. I oczywiście nie trzeba tutaj robić tylko do trzech, listy wielopoziomowe mogą być bardzo, bardzo długie, nieskończone. Tylko to po prostu chodzi o to w zależności od tego, ile mamy rzeczy, które chcemy pogrupować. No ja w tym przypadku mam tylko trzy, więc tylko trzy muszę zrobić, nie muszę robić więcej i klikam wtedy OK. No już nam się zrobiły rzymskie cyfry, dokładnie tak jak chcieliśmy i powtarzamy to samo. Tutaj raz tab, zrobił się strzałka tak jak właśnie chciałem. Tutaj dwa razy tab, dwa razy tab, dwa razy tab. I tutaj to nie będzie rosło. Yy, przede wszystkim dlatego, że po prostu wybraliśmy taki punktor, a nie, a nie na przykład takie rzymskie cyfry, które mogą rosnąć. Tak więc to samo. Tutaj raz, dwa razy tab, dwa razy tab i dwa razy tab. Tak więc tak się robi listę wielopoziomową. Dziękuję za uwagę.